Ej, wiecie, że ja spotkałem się z drwiącymi opiniami ludzi, którzy widzą, że zacząłem biegać? Pojebane, mordo. Już pomijając fakt, że to jest całkiem normalne i fajne, że ktoś biega, to i tak to jest chore, że ktoś tak myśli. Nie oceniaj, nie znasz człowieka, nie znasz jego historii. Chociaż ja i tak tutaj próbuję się przed wami otwierać i uzewnętrzniać, bo to mi pomaga. I nie, żebym się tu jakoś tam musiał tłumaczyć jakoś specjalnie przed wami, ale chcę powiedzieć trochę na swój temat, że ja tak docelowo to nie zacząłem biegać dla sportu, dla wyników, dla osiągnięć. To są jakieś tam poboczne korzyści. Ja zacząłem biegać głównie dla swojej głowy i dla swojej psychiki. Mam ataki paniki, mam nerwice i to mi serio pomaga. Zakładam, że i tak chuja to zrozumiecie, bo to za dużo bym musiał wam teraz tłumaczyć. Ale tak w skrócie chciałem to powiedzieć. Dlatego jak nie znasz, to nie oceniaj człowieka powierzchownie, mordo. A bieganie jest normalne i fajne. A dziś w niedzielę koło 6 godziny zrobiłem sobie taki dystans. Jestem z siebie zadowolony. Pozdrawiam.
Miałem skończyć na dnie, a teraz podbijam świat. Cały ja.